Idziemy do punktu numer 2. Punkt numer 2 to edukacja miękka. Fajnie jest wiedzieć, jak zrobić prawidłowo martwy ciąg, fajnie jest wiedzieć, jak dźwignąć ciężką sztangę w przysiadzie. Świetnie wiedzieć, jak rozpisać dobry trening 5x5 albo jak rozpisać plan treningowy push-pull, znać grupę ćwiczeń antyrotacyjnych, etc., etc. Natomiast co nam z tego w momencie, kiedy mamy bardzo niski poziom komunikacji, mamy niski poziom umiejętności interpersonalnych szeroko pojętych, mamy problem z nawiązywaniem relacji, mamy problem z nawiązywaniem tego pierwszego kontaktu z klientem, mamy problem z wykonaniem telefonu do klienta, mamy problem z wyjściem przed ludzi i wyłożeniem jakichś podstaw dotyczących aktywności fizycznej. Co nam z tego? Z tej twardej wiedzy, kiedy my nie potrafimy jej po prostu przekazać dalej. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście patrzyli na swój rozwój nie tylko przez pryzmat wiedzy zawodowej, ale też takiej wiedzy dodatkowej, która sprawi, że będziecie lepszym w cudzysłowie produktem. Nie chciałbym, żeby to źle zabrzmiało. Także szkolcie się z komunikacji, szkolcie się z wystąpień publicznych, uczcie się podstaw coachingu. Być może, tak jak ja, zróbcie studia z tego, jak prowadzić szkolenia, jeżeli są z nami jacyś szkoleniowcy. Bardzo Wam to pomoże i sprawi, że wejdziecie na kolejny level, jeżeli chodzi o siłę swojej marki, tak? No bo trener personalny, no jakby nie patrzeć, jest marką osobistą i tą markę osobistą można budować w różny sposób. Ja postanowiłem w sposób uświadomiony bądź mniej uświadomiony budować ją poprzez wizerunek bycia specjalistą, a niekoniecznie influencing, bo jest mi to po prostu troszeczkę obce w sensie mentalnym, emocjonalnym i z wyboru po prostu tego nie robię.